Komedia pod tytułem Jak uwodzili bogowie opowiada o trzydziestotrzyletnim mężczyźnie singlu, Ludwiku, który poszukuje miłości swojego życia i pomaga mu w tym jego przyjaciel, charyzmatyczny przyjaciel Ponzo, i wplątuje go w różne komiczne sytuacje.
Wiem, zabieram cię na kurs tańca.
Ale ja nie, nienawidzę tańczyć!
Ale to nie ma nic do rzeczy, no.
Nienawidzę tańczyć, skończyłem z kobietami!
Komizm sytuacji wydaje mi się, że najbardziej wynika z tego, że główny bohater jest osobą wartościową, ale jest dosyć niepewny siebie i w związku z tym, starając się poderwać dziewczynę, cały czas musi kogoś odgrywać, starać się komuś przypodobać, w różnych grupach cały czas gra kogoś, kim nie jest, po to, żeby zyskać akceptację. No i to wydaje mi się dosyć takie współczesne i uniwersalne, że rzadko kiedy okazję mamy tak naprawdę możliwość być sobą, albo pozwalamy sobie na bycie sobą, obawiając się, że w taki sposób nie zostaniemy zaakceptowani i nikomu się nie spodobamy.
Dobrze, słuchajcie, te maski warto mieć przy sobie e, zawsze. Na, najlepiej zdejmować tylko e, w nocy, po ciemku i podczas całowania.
Panie, spraw, aby nasze ciała szybko się postarzały i przestały być atrakcyjne. Niech pomarszczy się nasza
Jeżeli tęsknią Państwo za fajnym, współczesnym humorem, jeżeli Państwo mają ochotę chwilę odpocząć od żmudnej codzienności, to zapraszam do Centrum Kultury w Gdyni, a myślę, że Państwo nie pożałują.
Je t'aime, je t'aime, oui, je t'aime.